Cześć, jestem MrAxor kropka p l. Dzisiaj chciałem wam pokazać e, sposób na darmowego stuprocentowo Office'a bez żadnych e, keyloggerów, innych programów, które mogą przynieść wam wirusa. To jest w stu procentach oryginalne od Microsoftu i zaraz pokażę, jak to działa. Nie każdego stać na desktopową wersję tutaj całego Office'a. Ja mam akurat ze szkoły, no to dobra, tutaj macie pełną wszystko, patrzcie, tak to działa. Mam tutaj Office trzysta sześćdziesiąt pięć, no to mam tu zawsze najnowsze, co nie? To akurat chyba jest aktualizacja nawet. No, jest aktualizacja, dobra, to niech się robi. Ale dobra, chcielibyśmy odpalić sobie jakiś pliczek czasem, dokument. Mm, dokument czasem, tylko odpalić po prostu. Yy, ale nie chcemy kupywać całego. No i dobra, więc co robimy? Yy, tu pokażę na przykładzie Edge'a, tutaj wchodzimy sobie OneDrive. OneDrive i to nie musi być żadny firmowy, tylko bierzemy zwykły OneDrive, ale nie wiem, dlaczego tu jest po angielsku. Zaraz tu sobie zmienimy na język polski, żebyście lepiej to widzieli. I dobra. Tutaj bierzemy jeszcze raz OneDrive. Dobra, aha, bo to jest ten, musimy na Google'a, wezmę sobie google kropka p l. No i tutaj teraz OneDrive. Dobra, mamy tutaj, po polsku jest. I teraz e, jedynym takim jakby minusem czy nie minusem musi być to, żeby te pliki były na naszym OneDrive'ie. Możemy to przesłać przez przeglądarkę, albo tutaj jak widać, e, mam tu przesłane pliki sobie synchronizowane od razu z pulpitem i tak dalej. Pokazywałem to w poprzednim odcinku, dobra. E, no nie w poprzednim, ale wcześniejszym, dobra. I tutaj teraz się logujemy na to same <coughs> sorry, na to samo konto, co tutaj mamy. Ogólnie zwykłe Microsoft, prywatny. Ten e-mail i hasło, jakie tam mamy do kompa, albo jakie tam sobie ustaliliśmy. Więc tak, ja tu się zaloguję. I teraz bierzemy tutaj konto osobiste, pamiętajmy. Bo nie mamy tego wykupionego tam żadnego firmowego, więc tak.
Dobra, chyba się udało. Dobra, tutaj sobie nie zapamiętuję, bo tutaj nie korzystam bardzo z Edge'a, tylko w Chromie. Dobra, mamy tu wszystko, te wszystkie pliczki. Jak to teraz otworzyć? Możemy otworzyć z pulpitu pliczek albo właśnie od razu z tego OneDrive'a. I tak, pokażę, jak to działa. Bierzemy pulpit. I teraz mamy tu już rozpoznane te pliki Worda, mamy rozpoznane zdjęcia. Więc tak, o, weźmy sobie... Weźmy sobie to na przykład. Nie wiem, czy to jest dokładnie nawet... Dobra, i to wszystko teraz działa. Eee, I tutaj teraz mamy takie opcje jak właśnie e, podstawowe. Możemy odpalić normalnie plik. Oj, sorry. Ale nie możemy jakby mieć zaawansowanych rzeczy, chyba że gdzieś to można zmienić. O, tutaj patrzcie, tu wstążka uproszczona, klikamy, żeby to odznaczyło się. I teraz zobaczcie, przełącza się i jest więcej opcji. No, prawie więcej, ale nie liczyłbym na to, że będą super opcje na przykład w PowerPoincie. PowerPoincie nie, jak na desktopowej wersji. No to tak nie będzie mniej więcej, tak nie będzie, ale będziemy mogli odpalić pliki, wyedytować je prosto, tekst po prostu tak o. Teraz patrzcie, jak to się tu dzieje. Tu można zamknąć ten plik i tutaj odpalam i patrzcie, tutaj mamy, powiedzmy sobie, chcemy sobie PowerPointa, bo on jest bardziej zaawansowany, myślę. I tak, tutaj nie będzie na pewno tych animacji, wideo w tle nie zadziała wam. Ale jak widać, tu działa, tu jest czasem błąd, tu jest po angielsku, click to add title, kliknij, aby dodać tytuł. Dobra, i teraz tutaj uproszczy, wstążka uproszczona. Znów możemy sobie to odznaczyć, ale to chyba wtedy zabiera więcej ramu czy coś, nie jestem pewny. Dobra, i tutaj mamy. Teraz byśmy chcieli sobie chyba, można tu otworzyć chyba z pulpitu, ale nie jestem pewny. Aha, trzeba z OneDrive'a mieć pliki po prostu.
Tak, po prostu trzeba mieć w OneDrive'ie i tyle. To jest takie ograniczenie po prostu. Nie można offline odpalać sobie. Dobra, dzięki za oglądanie. Myślę, że ten sposób wam się przydał, że teraz będziecie sobie mogli w łatwy sposób, bez żadnego e, ściągania tam zawirusowanych programów otworzyć pliki Worda. E, dzięki za oglądanie, cześć.